Cześć drodzy widzowie, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe. Dzisiaj trochę poreklamujemy jeszcze markę Jura, ponieważ na swoich filmach często mówię, że Jura parzy kawę taką, która ma bardzo mało strat. Dlatego ta kawa tak z Jury smakuje. Bo ma młynki tak zwane odrzutowe G trzy. A to jest tylko moje gadanie, prawda? Dzisiaj Wam pokażę, o co tu chodzi. Dlaczego straty, czyli ilość podawanej kawy, to co mieli, maksymalnie wpada do modułu zaparzania i ta kawa jest maksymalnie wykorzystana. Nie zostaje w kanałach dolotowych w takich ilościach jak w młynkach starego typu lub w ekspresach, powiedzmy to niektórych marek, nie będę mówił jakich marek. Stare Jury, żeby nie było tak wesoło, <clears throat> też miały bardzo duże straty kawy. Ratowały się modułem zaparzania, bo zawsze jako jedyna marka na rynku parzyły kawę do szesnastu gram, prawda? <clears throat> Ale młynki miały starego typu. Jak one wyglądały? Już Wam pokazuję, zobaczcie. Od kiedy pamiętam, dostawcą dolników, czyli tych młynków tutaj, była firma Johnson. Natomiast góra tu, to już jest Jura. I zobaczcie, to jest młynek starego typu. Spójrzcie, jaki ma wielki kanał dolotowy, widzicie? Jaka dziura duża, patrzcie, ogromna, prawda? Taka. A młynki G trzy mają otwór bardzo malutki, wąziutki. Nie bez powodu. Spójrzcie. Ja sobie żarno ściągnę tu u góry, o. To tutaj jest bardzo duża dziura, popatrzcie, ogromna dziura, o. I kawa, która jest zmielona, jest na całej tej powierzchni. Na całej powierzchni tutaj była kawa, aż do tych takich tu wypustków. Widzicie te wypustki takie? Takie tu łopateczki. Raz, dwa, trzy, o. O tu, o, o. Widzicie? No. I tu cało to było w kawie, na zmielonej. Plus duży kanał dolotowy. Widzicie? Czyli naprawdę sporo kawy zostawało w młynku. A najnowsze młyneczki, już od kilku lat, G trzy od nie wiem, siedmiu, ośmiu lat, mają bardzo fajny temat. Spójrzcie. Ktoś wpadł na pomysł, znaczy ktoś, no Jura wpadł na pomysł, o, żeby tu zamontować taki pierścień, popatrzcie, widzicie? To jest tu wkoło puste, tu nic nie ma, to jest niepotrzebne. O, a tu jest taki pierścień, widzicie, o, kielich. I tutaj są trzy łopatki. Raz, dwa i trzy. Tam głęboko. O. Jak on się przestaje kręcić, to tu praktycznie prawie, że w ogóle nie ma kawy. Tej kawy jest tutaj bardzo mało, on działa jak, jak odrzutowy młynek. Tutaj jest, o, jak on się przestaje kręcić, to wydmuchuje tą kawę. Tej kawki tutaj troszeczkę zostaje, ale zdecydowanie mniej jak w starych Jurach. Dlatego To, co mielimy, to niemalże całą kawę pijemy. Zawsze ciutkę kawy zostanie w młynkach. To nie ma cudu, ale nie tak jak w starego typu. I to była główna wada i jest do dzisiaj w przypadku ekspresów automatycznych. Klikamy kawę, klikamy, klikamy mielenie i myślimy, że to pijemy, a to jest guzik, prawda. To jest największa tak naprawdę wada maszyn automatycznych, które są na rynku w tej chwili. Jura już od wielu lat stosuje młynki takie, w których tej kawy jest bardzo, bardzo mało. Po to, ażebyście jak rano sobie wstajecie, klikniecie sobie mielenie, to to, co mieli, żebyście słyszeli i to, żeby od razu wpadało do modułu zaprawić, to po prostu żebyście to wypili. Dlatego też ja, z całym szacunkiem dla starych jur, nie zmieniłbym nowej Jury, nowego typu na Jurę starszego typu. Pozdrawiam, sklep Primocaffe kropka p l. Hej.